W pewnym miasteczku, gdzie światła migają, dzieci do szkoły rano ruszają. Jedni w odblaskach błyszczą jak gwiazdy, inni, niestety, w ciemności są niewidoczni.
Hej, Zosiu, gdzie twój odblask? W ciemną drogę idziesz, tak? Odblask to siła, tarcza i znak. Jesteś widoczna, najważniejszy fakt.
Oj, Jaśku, nie mam nic błyszczącego, bo nie pomyślałam, że to coś tak bardzo istotnego.
Halo, tu patrol drogowy, widzę, że temat dziś bardzo odblaskowy. Pamiętaj, dziecino, wieczorem czy w mgle, bez odblasku znikasz jak sen w mgle.
Zosia posłuchała mądrego policjanta i zaraz kamizelkę ubrała. Założyła błysk i już gotowa. Teraz to dziewczyna odlotowa. Odblask to nie żart, to ważna sprawa, bo w nocy bez niego groźna zabawa. Na ręce, plecaku, kurtce, gdziekolwiek. Niech świeci, niech błyska, niech daje efekt.